Serwus. Dziennik pokładowy. Mamy dzisiaj wtorek. Tak, wtorek. Jak widać, jestem zmasakrowany trochę, bo jestem po całym dniu pracy zmęczony. Dzisiaj było intensywnie i niestety nie udało się dopiąć wszystkiego tak jak chciałem, żeby było dopięte. Sorry za okulary, ale zajebiście razi słońce i nie. Więc no dzisiaj trochę z tarczą, trochę na tarczy, bo plan był na to, żeby to dzisiaj skończyć, ale no niestety się nie udało. Wyszło parę fuck-upów po drodze i po prostu tak już jest. Niestety wczoraj też nie poszło zbyt rozwojowo, że tak się wyrażę, bo nie zrobiłem nic w domu, co chciałem zrobić. Bo po prostu no, wróciłem późno, zjedliśmy kolację i trzeba było się położyć już do spania, bo była późna godzina. No i dzisiaj obstawiam, że niestety będzie powtórka z rozrywki, ale muszę zrobić papiery, więc po prostu choćby nie wiem co się działo, trzeba do tego przysiąść, a jestem lekko zmęczony. Nie mam siły na różne mądrości i przemyślenia, więc mimo tego, że mam parę rzeczy poukładanych, które chciałbym Wam powiedzieć, to no dzisiaj jestem pasywny, zresztą głodny i w ogóle. Także tak o, no to tyle. Jutro zdjęcia z roboty, no i już. Także serwus, yo.